No hej, ostatnio na moim kanale pojawił się film, w którym przedstawiłem wam top osiem według mnie najlepszych polskich filmów. Mie- na jednym z miejsc pojawiło, pojawiła się Akademia Pana Kleksa. Sądzę, że warto zrobić recenzję tego filmu, ponieważ jest on mi bardzo dobrze znany. Jest to jeden z filmów, który najczęściej oglądałem i czasem lubię sobie o nim przypomnieć, a więc sądzę, że recenzja tego filmu jest dobrym pomysłem. A więc zapraszam Was do recenzji Akademii Pana Kleksa. Generalnie sądzę, że większość, że wiele osób zna film Akademia Pana Kleksa. Ten film posiada swoje, tak jak właściwie każdy film, posiada swoje wady i zalety. Do zalet należy charakter tego filmu. Ten film po prostu ma dobry, świetny charakter. Ale jednocześnie ma też kiepskie efekty specjalne. I oczywiście, i oczywiście ja rozumiem, że ten film powstawał w czasach P R L-u, kiedy nie było w ogóle yy, żadnych takich dobrych efektów specjalnych, no ale trochę to popsuło ten film. Myślę, że fabuły chyba nie muszę przedstawiać, bo ten, kto czytał Akademię Pana Kleksa lub, lub oglądał ten film, no to wie, o co chodzi, ale i tak przypomnę. Młody Adaś Niezgódka dostaje zaproszenie do Akademii Pana Kleksa. Tam razem z innymi uczniami przeżywa niezwykłe przygody. I tak generalnie można streścić fabułę tego filmu. Fabuła jest oryginalna, to prawda, tak samo jak film, tylko że wiadomo, że było to wzorowane na bajce, więc to nie jest żadna nowość. Ale film i tak bardzo dobry. Generalnie wydaje mi się, że najbardziej kojarzona z tym filmem, najbardziej kojarzone z tym filmem są dwie rzeczy. Piotr Fronczewski jako Pan Kleks i świetna muzyka. Naprawdę, muzyka w tym filmie jest świetna. Pasuje do tego filmu. Zastanawiam się... Sam jestem ciekaw, jakby w ogóle wyglądał ten film bez muzyki lub z inną, tylko jakąś taką inną. Po prostu sądzę, że ta muzyka idealnie pasuje do klimatu tego filmu. Filmu. Jakie jest aktorstwo? Aktorstwo jest w miarę dobre. Eee, Piotr Fronczewski najlepiej gra w tym filmie. I film generalnie jest tak długi, że on został podzielony na dwie części. Był nawet w kinie wypuszczony w dwóch częściach. Ale to nie nazywa się Akademia Pana Kleksa jeden, znaczy Akademia Pana Kleksa, Akademia Kle- Pana Kleksa dwa, tylko po prostu Akademia Pana Kleksa część pierwsza, Akademia Pana Kleksa część druga.
No i chodzi tu generalnie o to, że film jest po prostu dobry. Dobry do, ogląda- do oglądnięcia. Jest po prostu dobry w tym sposobie, jaki jest, bo on... E, no, można go obejrzeć, ale najlepiej jest go oglądnąć, mając świadomość, kiedy powstawał ten film. Po prostu uważam, że ten film jest dobry dla tych, którzy chcą się dowiedzieć, jak kiedyś wyglądała polska kinematografia. Czyli gdybym miał ocenić ten film w skali od jednego do dziesięciu, oceniłbym go w skali pięć i pół na dziesięć. Dziękuję za oglądanie. Zapraszam do subskrypcji kanału i do następnego odcinka.